Pozwólcie, że się napatrzę najpierw na Was. To jest jeden z powodów, dla którego uwielbiam brać udział w takich spotkaniach, bo widzę tyle pięknych kobiet. I mogę się też nasycić tym, co się dzieje między kobietami, kiedy spotykają się w takich okolicznościach, ponieważ to jest magia, seksualna magia, naprawdę. Ponieważ kiedy kobiety zbierają się razem, nawet na takich eventach i konferencjach, których celem jest wzajemna inspiracja, przyjemność, bycie razem też, to w takich okolicznościach, w tej przestrzeni między nami wydziela się pewien tajemniczy, seksowny składnik, hormon, który nazywa się oksytocyna, który ma ogromne znaczenie dla jakości naszego życia w ogóle, a szczególnie dla jakości naszego życia seksualnego. Dlatego, drogie kobiety, cieszcie się tym, oddychajcie głęboko, wchłaniajcie przez wszystkie pory waszego ciała tą dzisiejszą atmosferę, ponieważ to sprawia, że w naszych ciałach coś się dzieje. Coś bardzo seksownego. Tak? Więc spróbujemy zrobić to teraz. <laughs> Ok? Zachęcam was do tego, żebyście zamknęły oczy. Wzięły głęboki wdech. I razem z wydechem sprawdziły, czy wasze ciało może przyjąć jeszcze bardziej wygodną pozycję niż ta, w jakiej siedzicie teraz. O, <laughs> słuchajcie, nie ma osoby, która się nie poruszy <laughs> przy takim poleceniu. To jest pierwszy sekret seks coacha, słuchajcie, zawsze może być wygodniej. <laughs> Zawsze może być jeszcze wygodniej. Sprawdźcie to. Jeszcze wygodniej. Okej. I w tej wygodzie pozwólcie sobie na to, żeby ta uzdrawiająca moc kobiecego spotkania wypełniła was od czubków palców aż po czubek głowy. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Sprawdźcie, czy może być wam wygodniej. Nie? No mi może być jeszcze wygodniej. I możecie otworzyć oczy, rozejrzeć się wokół siebie, do przodu, do tyłu, ale tak dokładnie zobaczcie, ile piękna wokół nas. Kobiety, siostry, przyjaciółki. Jesteśmy tutaj.
Żeby skontaktować się ze źródłem naszej mocy. Bo nazwą tego dzisiejszego spotkania, szóstego już chyba, tak, jest Masz w sobie moc. I tak, rzeczywiście mamy ją. A tematem mojego spotkania z wami dzisiaj jest hasło seksualność jako źródło twojej mocy. I nie będę mówić tutaj o tym, jak bardzo dobry seks wpływa na inne obszary naszego życia, bo to w ogóle zupełnie nie jest o tym. Tylko że ta energia, która płynie w naszych ciałach, seksualna energia, to jest źródło naszej mocy. Niezależnie od tego, czy my jesteśmy w związku, czy też nie, czy uprawiamy te fikołki w sypialni, czy też nie, czy jesteśmy solo, w jakim jesteśmy wieku, niezależnie. Od narodzin aż do śmierci, 24 godziny na dobę w naszych ciałach płynie seksualna, życiowa energia. I my czasem tylko potrzebujemy dowiedzieć się, w jaki sposób mieć do niej dostęp. I ja pamiętam taki moment, kiedy pierwszy raz w życiu poczułam, że seksualność jest naprawdę źródłem mojej mocy. I chciałabym się tym doświadczeniem z wami podzielić. Niektóre z was już może słyszały tą historię. Jak wiele z was słyszało historię o kamieniu? A nie tak dużo. Super, wow. Świetnie, bo ja tak czekam na taki moment, kiedy wyjdę na scenę, w ogóle wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, będą mówili, Karo, ale coś innego, nie tylko o tym kamieniu. Ale póki co super, że mogę to jeszcze raz opowiedzieć, bo uwielbiam wracać do tego momentu. Otóż ten moment, kiedy poczułam, że seksualność może być źródłem mojej mocy, ale także nas wszystkich, miał miejsce 8 lat temu. I to będzie taka historia, tutaj już było trochę amerykańskich historii. Sylwia z Honoratą również przyniosły nas za ocean, więc ja was również zabieram za ocean, ponieważ to się wydarzyło w przepięknym miejscu, w przyrodzie, w Arizonie, w Monument Valley. Nie wiem, czy któraś z was wie, jak to wygląda. To jest taki nieprawdopodobny płaskowyż, z którego wyrastają takie monumentalne, ogromne, czerwone skały. Przepiękne miejsce, można po prostu dostać orgazmu od samego patrzenia. I ja pojechałam w taką podróż do Stanów 8 lat temu w bardzo trudnym momencie w moim życiu. Ja byłam tuż po 30 i myślałam, że moje życie się skończyło. Że młodość już za mną, że koniec, jestem matką trójki dzieci, która właśnie rozstaje się ze swoim drugim mężem i że już nikt mnie nie zechce i że po prostu no nie ma już życia dla mnie, tak? Będę siedzieć przy garach i w tych pieluchach i po prostu koniec, tak? Nic już więcej mnie nie spotka w życiu, bo rzeczywiście ten moment, to rozstanie właśnie z moim partnerem, z ojcem mojego dziecka, gdzieś mnie umieściło w tym miejscu. Powodem, dla którego się rozstaliśmy, było między innymi to, że właśnie ja przestałam dbać o siebie i w ogóle już nie jestem kobietą i że kto by chciał z taką w ogóle wytrzymać, tak?
Więc rzeczywiście tak się czułam, że jestem stara, brzydka, gruba i totalnie przegrana. I z takiego miejsca pojechałam w tą podróż z przyjaciółmi do Stanów i z tym właśnie mężem, z którym się rozwodziłam, w tak zwaną podróż rozwodową. <laughs> Tak, i tak jeszcze kilka słów wyjaśnienia. Ja byłam zawsze grzeczną dziewczynką, ale taką, słuchajcie, bardzo grzeczną. Taką, która słuchała, jak jej mówiono, że żeby być jeszcze grzeczniejszą, no to ja muszę skończyć studia, znaleźć dobrą pracę, znaleźć męża, urodzić dzieci, wybudować dom, zarobić pieniądze i że wtedy wszystko się ułoży i będzie rzeczywiście wszystko fajnie. I ja rzeczywiście to wszystko zrobiłam tak, jak mi mówiono. No i się okazało, że kurde, chyba ktoś mnie nieźle oszukał, bo ja wszystko mam na koncie, już nic więcej do osiągnięcia, ale nie jestem szczęśliwa. I mało tego, po prostu moje życie leży w gruzach. I co tutaj dalej? Już tak spojrzałam na tą listę, którą mi dali moi rodzice, nauczyciele i jacyś guru od sukcesu. Tam już nie było nic więcej do osiągnięcia, no więc po prostu chyba czas się zbierać z tego świata w wieku 33 lat. No, to był taki moment i rzeczywiście byłam taką dziewczynką, która słuchała, kiedy jej mówiono nie wspinaj się na to drzewo albo nie turlaj się z górki, no bo to już nie wypada, więc jakby to wszystko miałam za sobą i nagle tam w tym Monument Valley, chyba w efekcie jakiejś histerii <laughs> po prostu wewnętrznej, ja nagle na parkingu przy wjeździe do tego parku zobaczyłam jakiś kamień, no nie za duży, ale taki dosyć jednak spory głaz. I nagle poczułam w sobie taki dziki zew, żeby się wspiąć na ten kamień. No bez sensu trochę, tak? No i mój były partner oraz moi znajomi też stwierdzili, że to jest bez sensu, więc zaczęli ze mną wołać. Karolina, no bo jeszcze tak się wtedy nazywałam, co, gdzie ty idziesz, jedziemy, tu jeepy na nas czekają, po co ty tam się pchasz na ten kamień, w ogóle o co chodzi, przecież ona totalnie zwariowała, wracaj z powrotem, nie wdrapuj się tam, ja nie będę cię stamtąd ściągał, no po prostu zwalisz się stamtąd zaraz, no patrzcie, jaka ona jest szurnięta, tak? Ale to był taki moment, kiedy ja już po prostu czułam, kurde, po prostu wlezę na ten kamień, choćby po prostu, choćbyście mnie tam wołami ściągali z niego, wejdę. No i wlazłam. Wlazłam na ten kamień, stanęłam na tym kamieniu, popatrzyłam na tą piękną Monument Valley, zadowolona z siebie i słuchajcie, w samo południe, więc gorąco, totalnie, ja byłam w takiej sukience z odkrytymi ramionami i nagle zawiał wiatr, sypnął we mnie milionem ziarenek piasku, obrócił mnie na tym kamieniu i słuchajcie, Ja doświadczyłam przeszywającego całe ciało od czubków palców po czubek głowy dreszczu, który mnie po prostu obrócił na tym kamieniu i pozostawił w co najmniej 15-minutowej ekstazie. To było coś niesamowitego. To było tak przeszywające doświadczenie i tak odmienne od wszystkiego, czego ja doświadczyłam w całym moim życiu, że ja naprawdę nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. To był szok. Ja po prostu weszłam na kamień, stanęłam na kamieniu, zmęczona, wzięłam głęboki oddech i zdarzyło mi się coś takiego. Coś tak niezwykłego. Ja poczułam się tak dobrze, tak energetycznie, tak niesamowicie, że ja zostałam na tym kamieniu dłuższą chwilę. Dołączyły do mnie moje przyjaciółki, bo zobaczyły, że się coś dzieje. Zaczęłyśmy tam tańczyć, ruszać się i w ogóle cieszyć się wszystkim. Ludzie nam robili zdjęcia, bo to jakieś takie niezwykłe zjawisko. Po czym, jak już wreszcie zeszłam z tego kamienia, to wszyscy w ogóle w świetnych nastrojach pojechaliśmy w Monument Valley, rozłożyliśmy się gdzieś u podnóża jakiejś skały, faceci bili w bębny, my tańczyłyśmy i po prostu było naprawdę super. I ja analizując jakby tą sytuację, co się tam wtedy wydarzyło, jak zeszłam z tego kamienia, to ja po prostu obiecałam sobie, przysięgłam sobie, że ja się cholera dowiem, co mnie tam spotkało na tym kamieniu. Ja się dowiem, bo ja chcę to powtórzyć. Ja nigdy nie wiedziałam, że ja się tak mogę czuć. Ot tak. Że coś takiego w ogóle moje ciało jest w stanie wykonać w takiej sytuacji. Ja wiedziałam, że to ma coś wspólnego z seksem, <laughs> ponieważ ta przyjemność, jaką poczuło wtedy moje ciało, to było też coś takiego, co się tutaj w tych okolicach intymnych rozchodziło i obejmowało całe ciało, więc ja wiedziałam, że to ma coś cholera wspólnego z seksem, ale jak to? Ale jak to możliwe w takim momencie? Że też mi nikt tego nie powiedział, że ja się mogę tak czuć. Gdybym ja wiedziała, że ja mogę coś takiego przeżywać, to przecież po prostu wow, ja bym chyba to robiła codziennie. Bez faceta, bez w ogóle tych wszystkich zabiegów, bez kombinowania, bez golenia nóg, w ogóle bez prezerwatywy, bez tych wszystkich wygibasów, bez tych w ogóle jakichś wow, takie coś, co to cholera było. No i rzeczywiście, jako że to był taki moment, kiedy moje życie się zmieniało, tak, ja wiedziałam, że już nie ma odwrotu, no to pomyślałam sobie tak, ja w to idę. To po prostu ta moja sytuacja życiowa teraz każde szaleństwo usprawiedliwia, tak, więc ja teraz będę szukać. I jako że wiedziałam, że to moje doświadczenie miało coś wspólnego z seksem, no to zaczęłam szukać tam pod tym hasłem seks, tak? Co tam jest jeszcze do odkrycia. I teraz akurat w naszym kraju już jest coraz więcej takich miejsc, kiedy my się możemy dowiedzieć, czym jest naprawdę seksualność. No ale wtedy, to 8 lat temu, no to jeszcze tak nie było. No więc ja tak trochę szukałam po omacku, No i to nie jest też miejsce na to, <laughs> żeby o tym opowiadać, ale opowiadam o tym naprawdę szczegółowo podczas na przykład webinarów w Sex and Love School, którą prowadzę, co się wydarzyło przez następne 2-3 lata, bo naprawdę ja, słuchajcie, weszłam w każdą mroczną bramę ludzkiej seksualności, jaką sobie można wyobrazić. Szukając odpowiedzi, co to cholera jest ten seks? Jak w ogóle ludzie przeżywają swoją seksualność? Co to jest za świat? I naprawdę w ogóle odkryłam niesamowite rzeczy. Też oberwałam wiele razy w dupę, tak? No bo naprawdę się wpakowałam w różne nieciekawe historie również, które dały mi dużo przyjemności, ekstazy, ale również okej, <laughs> było ciekawie. Więc następne kilka lat poświęciłam na takie dokładne eksplorowanie, uczenie się od wielu różnych nauczycieli, od wielu różnych miejsc, mężczyzn, kobiet, tego, czym jest ludzka seksualność. I to, czego się dowiedziałam, słuchajcie, to taka prawda, o której mnie nikt nie poinformował, ale że nasza seksualność to jest energia, która płynie przez nasze ciało 24 godziny na dobę, od narodzin do śmierci, tak jak wam to powiedziałam na początku tego mojego spotkania, i że to my zarządzamy tą energią. Ona jest nasza, seksualność jest nasza. I to była jakby taka pierwsza rewolucja, która totalnie mi otworzyła oczy, ponieważ to, czego ja byłam uczona, to to, że tak, po pierwsze, no to seksualność to jest coś, co się dzieli z drugą osobą wtedy, kiedy się trafi na tego jedynego albo na tą jedyną, tak? To wtedy jest wszystko perfekcyjnie. A do tego czasu, no jeśli jesteś dziewczynką, no to to jest taki komunikat, no to lepiej trzymaj nóżki tak jakby mocno zaciśnięte, tak? Nie pozwalaj sobie za dużo, nie podniecaj się za bardzo, bo to jest w ogóle strasznie niebezpieczne. Tak? To jest taki drugi komunikat, że seks i ta energia pożądania jest niebezpieczna i że trzeba uważać, tak? Bo można zrobić rzeczy, których się nie chce. Więc to jest taka edukacja, którą większość z nas mniej lub bardziej odebrała, że po pierwsze seksualność to tylko z tą wyjątkową osobą jedną, a druga, że to jest takie coś, przed czym najlepiej się strzec i zachować, i pilnować, i uważać, i nie bardzo, tak? A szczególnie nie w pracy, bo w biznesie. I nie dla siebie. No jasne, tam od pewnego momentu miałyśmy też informację, że na przykład dobrze jest się masturbować, rozładowywać tą seksualną energię, jak już nas ciśnie, nie? Ale tak lepiej o tym specjalnie nie mówić i tam te wibratory chować, żeby dzieci ich nie znalazły. Więc ja też to znam. Natomiast tutaj wow. W toku tej mojej podróży dowiedziałam się, że to, czego doświadczyłam na tym kamieniu, to był energetyczny orgazm całego ciała i że każdy z nas jest do tego zdolny zawsze.
Kiedy tylko zechce. Każda komórka naszego ciała ma orgazmiczny potencjał. I rzeczywiście na jednym z warsztatów u jednego z moich nauczycieli robiliśmy taką praktykę, że w parach jakby smyraliśmy się w jednym wybranym miejscu, na przykład na ramieniu, tak? Na przedramieniu. Dotykaliśmy się aż do orgazmu. I każdy miał orgazm. Cuda. Mamy niesamowity orgazmiczny potencjał, który po prostu sprawia, że nam się chce żyć. Że nam się chce w ogóle wszystko robić, że nam się chce wyznaczać sobie cele i osiągać je. I wtedy też w tej mojej podróży ja odkryłam tajemnicę pożądania. Wow, że życie, które kreujesz, podążając za pożądaniem, czyli za tym, co cię podnieca, naprawdę może być niesamowite, że to jest ten sekretny, tajemniczy składnik, którego tak często brakuje w naszym życiu, pożądanie. Większość kobiet, które do mnie przychodzi, do szkoły seksu i miłości, którą prowadzę, mówi, że one po prostu nie mają ochoty na seks i że to jest problem, tak? No bo są w związku, bo coś się dzieje, one w ogóle straciły ochotę na seks. Albo są same, są totalnie zajęte jakimś osobistym rozwojem, rozwijaniem biznesu, jeżdżeniem na warsztaty, zajmowaniem się sobie, odkrywaniem jakichś nowych rzeczy, ale jakby zapominają o tym, że no może warto by było sobie jakiegoś partnera znaleźć, tak? Nie potrafią sobie znaleźć tego pożądania, które sprawi, że się rozglądamy wokół i czegoś jeszcze szukamy, tak? Ja zaryzykowałabym twierdzenie, że nasze czasy charakteryzuje kryzys pożądania. Po prostu nam się odechciewa chcieć wszystkiego. Dlatego, że pożądanie w naszej kulturze jest tematem tabu. My jako małe dziewczynki słyszymy bardzo często właśnie, nie podniecaj się tak, uspokój się, jak do mnie mówisz, co ty taka nakręcona jesteś, weź po prostu calm down, wycisz się. I wtedy w ogóle coś zrobimy, tak? Pogadamy. Tymczasem pożądanie to jest ten tajemniczy składnik, który jest niezbędny w naszym życiu, żebyśmy my w ogóle robiły to, co chcemy. I w pewnym momencie, tak jakby podniecając się na okrągło, no wy możecie teraz nie widzieć, tak, że jestem taka lekko pobudzona. I też sobie zdaję z tego i w ogóle tak mi fajnie <laughs> też w biodrach, tak? Eros płynie przez moje ciało cały czas. I tak jak sobie myślę, w naszej kulturze, no to nie jest jakby taki łatwo przyswajalny widok, tak? Bo jak się podniecasz, to na przykład co się dzieje? Pocisz się. Ja też pewnie się już spociłam. To nie jest jakby estetyczne, tak? Chce ci chodzić na bosaka, w ogóle ruszasz się, coś się w ogóle dzieje, wypieki i tak dalej, tak? To nie jest wizerunek pięknej, atrakcyjnej, jakby eleganckiej, wyrafinowanej kobiety.
I dochodząc do tego miejsca, tak, że ja nagle odkryłam, wow, ja się wtedy, żeby mi się chciało, no to ja muszę być podniecona. I wtedy wybieram rzeczy, które robię. Z tego miejsca podniecenia, ekscytacji, wow, tak, w ogóle robię, idę, wstaję. Chce mi się. Nagle zobaczyłam, że nasz świat to jest świat zbudowany nie na pożądaniu, wręcz przeciwnie, tylko na lęku. My żyjemy w świecie, którego fundamentem jest lęk, który przenika wszystkie obszary naszego życia. Muszę zapłacić rachunek telefoniczny, bo jak nie zapłacę w terminie, no to mi naliczą odsetki, a potem wyłączą telefon, tak? Naszą motywacją do tego, żeby wywiązywać się z umowy, jest lęk. Nie miłość albo pragnienie skontaktowania się przez telefon z najbliższą osobą, tak? Tylko lęk przed tym, że nam odetną. Dziecku mówimy, ubierz czapkę, bo się przeziębisz. Lęk. W najdrobniejszych szczegółach naszego codziennego życia. Ja to bardzo mocno poczułam, kiedy zdecydowałam się, to całe moje doświadczenie. Okej, zaczęło się punktualnie, czy... Tak? O ranny. No dobra. Kiedy to całe moje doświadczenie z pracy z pożądaniem, z odkrywania własnej seksualności, postanowiłam się dzielić z innymi kobietami, tak? I zrobić z tego też moją taką działalność na zewnątrz. I wtedy się zorientowałam, że łup, ja w ogóle wysyłam newsletter, bo się boję, że się nie wywiążę z umowy, którą obiecałam ludziom, tak? Nie dlatego tam po kilku miesiącach, że tak bardzo chcę się dzielić. To gdzieś w ogóle to pożądanie i pragnienie gdzieś tak powolutku mi zeszło na drugi plan, tak? I zaczęłam się bać, że jak nie będę miała roll-upa, to po prostu nikt do mnie nie podejdzie, tak? Że jak ściągnę buty, szpilki na scenie, to po prostu nikt mnie nie potraktuje poważnie, że jak nie ogolę nóg przed wystąpieniem, to po prostu kobiety to zauważą i pomyślą, wow, w ogóle co to ma być. Lęk jest wszędzie i lęk zabija pożądanie. Żyjemy w świecie, który jest skonstruowany na lęku i żeby zmienić to na życie oparte na pożądaniu, to my po prostu potrzebujemy zmienić oprogramowanie. Z oprogramowania opartego na lęku na oprogramowanie oparte na pożądaniu. Żeby to było możliwe, my musimy się nauczyć na nowo, czym jest pożądanie, czym jest podniecenie. Odnaleźć to źródło tej energii.
Głęboko w sobie. I przez to, że to jest tak fundamentalna zmiana podejścia do życia, kiedy seks to nie jest tylko to, co my musimy w sobie odnaleźć, czy pożądanie, żeby nasz związek funkcjonował dobrze, tak? Żeby wszyscy byli zadowoleni. To zupełnie nie jest o tym, że kobiety mają inne potrzeby niż mężczyźni. Tylko o tym, że żebyśmy stworzyli świat, dobry świat, tak? Dobry świat pełen miłości, to potrzebujemy zmienić oprogramowanie z lęku na pożądanie. To jest rewolucja. To jest rewolucja. I tak jak w każdej rewolucji potrzeba do tego wspólnoty i społeczności. Potrzeba ludzi, którzy to zrozumieją, czym tak naprawdę jest seks i pożądanie, będą się wspierać nawzajem w tym, żeby to było możliwe, żebyśmy my jako kobiety mogły się w pełni wyrażać jako seksualne istoty, co ciągle nie jest takie oczywiste, tak? Że my tak sobie pozwalamy nawzajem, wspieramy nasze przyjaciółki w tym, żeby one spełniały swoje seksualne pragnienia. <laughs> Sprawdzam teraz w sobie, jak tutaj zmierzać do jakiegoś pięknego końca. Zaczęłam mówić o tej wspólnocie i o tej społeczności. I to jest takim moim największym marzeniem i celem całej mojej pracy, żeby budować społeczność, kobiecą społeczność, w której kobiety wspierają się nawzajem w odkrywaniu swoich najgłębszych pragnień w seksie i w miłości i w życiu. I jednym z takich kroków do tego jest społeczność Sex and Love School, którą prowadzę. Jest to głównie wirtualna przestrzeń, na którą składają się listy od Karo, czyli taki mój cotygodniowy newsletter, w którym odpowiadam na pytania kobiet, które one do mnie wysyłają. To są również comiesięczne otwarte webinary, na których również odpowiadam na pytania kobiet na różne tematy. I wreszcie to są również warsztaty na żywo, sesje coachingowe, ale przede wszystkim taki 3-miesięczny, intensywny kurs seksualnej reedukacji, który się nazywa Sex and Love School, który zaczyna się właśnie w listopadzie. I dzisiaj po południu, na zakończenie tej konferencji, jedna z Was będzie mogła wygrać udział w tej szkole. Tutaj jest właśnie taki kuponik, nagroda. Aby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy wypełnić kupon, który jest tam na tym moim różowym stoisku, na którym znajdziecie mnie, zaraz po tym wystąpieniu, aż do końca tego dzisiejszego spotkania, mnie i takie śliczne różowe książki. To jest moje najnowsze dziecko, książka Sekrety kobiecej seksualności, którą tutaj dzisiaj również można sobie obejrzeć. Jeśli Wam się spodoba, to kupić i wypełniając kupon pozostać również w kontakcie ze mną i z tymi wszystkimi rewolucyjnymi myślami i krokami, które Wam tutaj spróbowałam w ogniu pożądania zaprezentować. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kuluarach.